Jeden, stój.
Cześć. Y, tutaj Adaś Kasprzyk i Filip, y, mój brat, w następnym odcinku. Pamiętacie te nasze prehistoryczne stworzenia? I teraz będziemy się nimi bawić. Y, patrzcie, parazaurolof i ankylozaur idą.
Nie widać, tu musisz zbliżyć się.
Resztę na bok, Filip, mozazaura też. Mm. Mm. I triceratops ze stegozaurem. Mm. Brachiozaur też. Mm. I spinozaur. Mm. Pteranodon. Mm. Ej, słyszycie ten głośny ryk i tupanie nóg? Już widać, że ankylozaur został wywalony. Nic mu nie jest, wrócił. Ale ciekawe przez kogo? Przez tyranozaura. I jest walka. A tutaj morze. Mozazaur też chce walczyć. Na dwóch wyspach. Wyspa tyranozaura, wyspa dinozaurów dobrych.
Adaś, a pokaż. O ciuchy zostało. To, to mogę jako trzymać. Oj, oj.
Filipku, a według ciebie, który jest najgroźniejszy z tych tutaj obecnych?
Ym, dla mnie nie spinozaur, dla Adasia spinozaur, a dla mnie tyjanozaur.
Mhm.
Nawet spinozaur go nie pokonał. Ciekawe, czy triceratops i ankylozaur. Trzy rogi i pancerz z kamieniem nie pomogły. Teraz będzie współpraca. Na wyspę tyranozaura. Parazaurolof, brachiozaur.
Triceratops, Ankylozaur, Spinozaur, Stegozaur, Mozazaur, Pteranodon i Tyranozaura do wody.
Filip, nie ruszaj.
Ale to nie koniec. Nie. Nie, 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 nie.
<laughs>
Co? Nie! Co? Ej, a pokażę wam, co miało się naprawdę zdarzyć. Poustawiam tak, jak było.
Filipciu, postawiaj tamtą armię po drugiej stronie. Tutaj postawiaj, tak?
O, Triceratops.
Ale stwórz armię.
Ja, ja. A tak, zapomniałem. To w drugiej skrzyni. Jest.